Dzień dobry widzowie, dzisiaj gramy sobie w Dinusie, ale widzowie, pytacie się, czemu tak późno odcinek, bo prawie o 20 to nagrywam, w sumie to o 19 prawie, a wy ten odcinek chyba widzicie o 19, a ja o 20 idę spać albo o 20, ale gramy w Dinusie dlatego, bo jest nowy update i taki oto Dinuś za 4400 jest i naprawdę fajnie wygląda. I dodali jakiegoś krokodyla, który jest nieosiągalny, bo w jakiejś aktualizacji będzie. Ale na przykład mamy oto takiego dinozaura. Teraz sobie zobaczymy. Za 2 koła robuxów albo 400 tysięcy amberu. Właśnie się zastanawiamy, bo wszystko żerca, może coś nowego dodać. No dodali nowego dinozaura kuras. I tego dinozaura w ogóle dawno nie grałem w tą grę. Roślinożerca, coś nowego dodali? Oby tak. Dodali coś nowego! Nie, dodali jakieś kilka... Ten jest nowy. Go nie było, jak ostatnio grałem z Kurasem. Tego też nie było. A patrzcie, jaka niespodzianka. Triceratops jeszcze jest nieosiągalny. A widziałem, że niektórzy admini go mają. Bo ja grałem w gierce, widziałem jego martwe ciało. Czyli niektórzy, Kuras, czyli niektórzy admini mają już tego, już mają te niektóre skiny. Chociaż ten jest ciekawy. No taki mały smrodek. O! Ciebie na pewno nie było, jak ostatnio graliśmy. Tak, go nie było. Konik. XD. Koń jest nieosiągalny. Przecież to nawet nie jest koń, to jest jakiś dinozaur, nie koń. O, ten jest ciekawy. Trochę... Chociaż sobie zagrajmy tym. Nie, nie zagramy nim, ale duży jest. Ale zagrajmy sobie moim ulubionym skinem, czyli... Wiadomo kim. Nie, tym sobie nie zagramy dzisiaj, bo dzisiaj zagramy sobie... No, zagramy teraz se nim. Później zagramy moim Dinusiem, którego bardzo lubię i są nowe ekrany wczytywania. I teraz aktualnie jest aktualizacja, jak teraz gramy. Jak teraz to nagrywamy, to jest aktualizacja. A wy widzicie odcinek tak mniej więcej 2 lutego, a my nagrywamy ten odcinek tak mniej więcej 28 stycznia, coś takiego. A wy będziecie widzieli ten odcinek 2 lutego, dlatego muszę ten odcinek zeksportować, trochę poedytować. No i tylko czemu ja mam taką osobę beznadziejną? Serio, twórcy popsuli tego, osobę popsuli. Popsuli ten, kamera, o kurwa. No nie, nie da się dalej oddalić.
Słyszę muszki. O! Coś mi... No człowieku! Gdzie ten dinozaur? Słyszę te muchy. No, gra mi się cała nie załadowała. Ale naprawdę twórcy zmienili... O cholera! O, jak ja tu dużo widzę! Rzeka? Tak od razu? Na spawnie? No tam. Ale naprawdę twórcy popsuliście tą... Naprawdę twórcy, zawiodłem się na was. Naprawdę zawiodłem się nad twórcami i będę musiał teraz zawsze z pierwszej osoby grać. Super. I pierdzielę. Nie, nie, ja zmieniam na pierwszą osobę. Naprawdę tragedia z kamerą. Tragedyczna. Coś tutaj słyszę. A proszę bardzo, co to? Oby jakiś nowy był. Jakiś stary. Jakie... W ogóle jakie to głośne. O, dobra, teraz lepiej. W rękę go ugryzłem. Z pierwszej osoby trochę wygląda, jak to ja bym tym martwym dinozaurem był. Ale okej, to trochę jest obrzydliwe. Te dinozaury martwe. I poza tym pomniejszyli chyba rzekę. Albo mi się tak wydaje. O, cześć, bracie! Cześć! Głodny jesteś? No ja też. Ja pierdzielę. Dobra, ty sobie pij wodę. W ogóle ta inna osoba. Ty se pij wodę, a ja idę. <laughs> Coś tam leży. Na tamtym krzewie. Ktoś się nabił na drzewo. Czy... O, ktoś się tam nabił. Na ten. Ktoś się tam nabił. Ja to wam, widzowie, zacenzuruję. O fuck. Jak to obrzydliwie wygląda. No fu. Nie chciałem, nawet nie chcę tego widzieć.
No. Ja pierdzielę, mordo, ja widziałem coś tak obrzydliwego. Ja pierdzielę, a to widzę, musiałem zacenzurować. Nie, jest jeden dinozaur nabity na drzewo. Ja to widzą lepiej zacenzuruję. Bo nie chcę dostać bana. Za krew. Chyba to nie było krwi, ale to obrzydliwie wyglądało i tak. Ja nie chcę, żebyście się obrzydlili, widzowie. Bo ja już przez tą grę się kilka razy obrzydliłem. <laughs> W ogóle pierwszy raz jakiś dinozaur tu przyszedł, taki duży. I taki... Nie, ładny jest, ładny jest. Nie jesteś ładny, nie no, nie jesteś brzydki. Ładny jesteś. Dobra, jak nie chcesz, to ja idę. Dobra, jak mnie nie chcesz, to idę. Kurna, głodu mam mało. Nie chcę tamtego gościa na... Co jest? Serio, on jest taki głośny? Dobra, jemy. Dobra, jemy. Dobra, jemy. Jeszcze mały jestem. Cześć, duży. Proszę nie jedz mnie. Proszę nie zabijaj mnie. Proszę nie jedz mnie. Dziękuję. Uratowałeś mi dupę. W ogóle i tak trochę to jest obrzydliwe, że zjadłem jakieś małe kaczątko. Dobra, nie chce mi się dalej tego jeść. Ale tak jeden moment był taki obrzydliwy. Ja to widzę, musiałem zacenzurować. Mordo, ty se lepiej pójdź na rzekę i zobacz, co znalazłem. Ja nie chcę tam iść, nie chcę pokazywać tego widzom. Nie chcę tego pokazywać nawet. Ale ja chcę to zobaczyć. Jak to wygląda. Czy ktoś to zjadł w ogóle. Bo ja to nadal tam jest. Jest. Ja to nawet tego tam nie widzę. Dobra! Nie tak groźnie. Może pokój. Pokój. Dobra. Nie! Może pokojowo. Pokojowo to zrobimy. Proszę pana, nie musimy tego robić tak brutalnie. Co ty rodzisz? Mężczyzną przecież jesteś, a nie kobietą. No, jaką ładną szyję masz. Ja mu coś zadałem w ogóle? Cześć. Jestem twoim dzieciątką! Jestem twoim dzieckiem. Ho, słodziutkie. <laughs> Ma tatę. Dobra, mi się już nie chce robić tego odcinka nadal. Ale ostatnie, co wam pokażę. Umiera z głody? Nie, mnie mordo rozłączyło, ale...
Nie, to widzę. O fuck, nie chcę. Nawet chyba tego nie zacenzurowałem, mogłem to sprawdzić. No i widzowie, to koniec jeszcze tak na sam koniec. Wejdę temu dinozaurowi w dupę. <laughs> Nie, żartuję. Ale temu mogę chyba wjechać. A to karnotaur sportowy, to idę. Tak na sam koniec. Zrobimy coś takiego. Na sam koniec.